W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Święta Maryjo, błogosławiona Matko Zbawiciela i przechwalebna Dziewico, wysławiamy Cię jako wybraną przez Boga przed wiekami spośród wszystkich córek ludzkich na rodzicielkę Jego Syna. Wysławiamy Twoje poczęcie bez skazy grzechu pierworodnego. Wysławiamy Twoją godność Matki i Dziewicy. Wysławiamy Cię jako pośredniczkę wszystkich łask. Wysławiamy najczystsze serce Twoje, kochające nas miłością macierzyńską. Dzięki składamy Ojcu Przedwiecznemu, że wybrał Ciebie, abyś przez Syna swego starła głowę szatana. Dzięki składamy Synowi Bożemu, że w dziewiczym łonie Twoim stał się człowiekiem, a jako Syn Twój rozmiłował się w Twoim sercu niepokalanym. Dzięki składamy Duchowi Świętemu, że przeczyste serce Twoje obdarzył pełnią łaski i rozpalił je największą miłością Boga i ludzi. Niech Tobie, Święta Matko Boża, wszystkie pokolenia śpiewają pieśni chwały, bo Pan jest z Tobą, boś łaski pełna, bo owocem Twego żywota jest Jezus, Bóg i Zbawiciel ludzi. Wraz z hołdem miłości i czci składamy Twemu sercu wynagrodzenie za wszystkie zniewagi Twojej godności rodzicielki Bożej, za wszelkie uwłaczania Twojemu imieniu, za obojętność wobec Twej dobroci i niewdzięczność za Twoją miłość macierzyńską. Z wynagrodzeniem ofiarujemy Ci nasze serca wraz z zapewnieniem, że Ciebie na wieki sławić będziemy. Amen.